Czy wiecie, że jedyne schronisko dla chorych jeży w Polsce istnieje w Krakowie? W ciągu roku ginie w kraju milion tych zwierząt, głównie pod kołami samochodów, w wypalanych na wiosnę trawach czy zagryzionych przez psy. Jeże są aktywne w nocy, a w zimie zagrzebane w zbudowanych przez siebie kryjówkach hibernują. Dlatego widząc jeża w ciągu dnia i do tego zimą możesz mieć pewność, że coś jest nie tak. Właśnie dla jeży chorych, rannych, tych, których kryjówki okazały się za chłodne zimą lub zostały rozgrzebane przez psy, powstało miejsce, w którym pod fachową opieką dochodzą one do zdrowia i są wypuszczane do swojego naturalnego środowiska. Jeśli zauważyłeś jeża, którego życie może być zagrożone, zadzwoń. 503 309 303. Możesz ocalić mu życie. Całodobowe pogotowie jeżowe poradzi, jak pomóc temu sympatycznemu zwierzątku.